Pamiętacie te jeszcze zdjęcia, które kiedy myłam w kuchni naczynia, a słońce już zaszło po drugiej stronie plebanii, to od strony przeciwnej, od której było słońce, zobaczyłam ten znak. Właśnie Y, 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 takiego samego koloru na mojej ścianie od plebanii, a po drugiej stronie serce. To wyglądało jak serce. Od góry dwie aorty wchodziły, które złączały się w jedną aortę. Także to też jest dla mnie znak. Jak chcecie, posłuchajcie. Znak wolności. Szkoda, że nie ma już tych zdjęć. Ja też ich już nie mam. Gdzieś na pewno są w jakiejś chmurze zapisane. A przede wszystkim zapisały się na stałe w moich komórkach. Ten znak, który zobaczyłam na tej plebanii wieczorem, myjąc naczynia. Czyżby to była koincydencja? W jakim cyklu jesteśmy? W cyklu uwolnienia się. Czyżby koincydencja, że w środku tego koła, które się zamknie, a ta ostatnia kobieta miała znak, taki znak, z zamkniętymi dwoma kołami i trzecim zamknięte dwa przęsła. Co jeszcze się zdarzy? Aby utworzyła się całość, a w środku ta litera Y. Znak.
Z fotela na fotel drążę tunele w rozgrzanym powietrzu. Leniwa niedziela, upalna niedziela, z kąta w kąt, z fotela na fotel drążę tunele w rozgrzanym powietrzu.
Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem.
You give me freedom, freedom, freedom I've been looking for. Freedom, freedom. You give me freedom, freedom, freedom I've been looking for. Freedom, freedom is you.
On kajdany, On otwiera drzwi, nikt nie zamknie ich. On uwalnia więźniów. On kajdany, On otwiera drzwi, nikt nie zamknie ich. On uwalnia więźniów. On kajdany, On otwiera drzwi, nikt nie zamknie ich. On uwalnia więźniów.